W dzisiejszym wydaniu Wieści z Ratusza powiemy o trwającej pandemii koronawirusa, porozmawiamy o nowo tworzonym Parku Pokoju, przypomnimy o Narodowym Dniu Pamięci Żołnierzy Wyklętych, zapowiemy rekrutację do miejskich szkół podstawowych, a także zaprosimy na wystawę malarstwa do Muzeum Zamek. Pandemia jest z nami od roku i jak widać nie zamierza odpuszczać. W całym kraju ponownie wzrasta liczba osób zakażonych koronawirusem SARS-CoV dwa. Trzecia fala jest coraz bardziej widoczna w codziennych statystykach. W powiecie oświęcimskim w ostatnich dniach zachorowało sto dwadzieścia osiem osób. Służby wojewody małopolskiego informują, że na bieżąco przyglądają się sytuacji epidemicznej i będą dostosowywać do niej dalsze działania dotyczące bazy łóżek covidowych w Małopolsce. Jak informują, w Oświęcimskim Szpitalu Powiatowym nadal będzie zabezpieczonych dwanaście łóżek O J O M dla pacjentów COVID dziewiętnaście. Natomiast Szpital Powiatowy w Chrzanowie przejmie docelowo zabezpieczenie łóżek dla pacjentów z potwierdzonym wynikiem SARS-CoV dwa zarówno z powiatu chrzanowskiego, jak i oświęcimskiego. Będą w nim łącznie sto dwadzieścia cztery łóżka, w tym trzy respiratorowe. Wirus ma coraz to nowe mutacje i większą agresywność. Szczepienia i zachowanie środków ostrożności w relacjach zawodowych podczas zakupów czy wypoczynku dają pewne nadzieje na poprawę sytuacji. W Oświęcimiu w kilku szkołach podstawowych nauczyciele są już zaszczepieni przeciwko COVID dziewiętnaście pierwszą dawką preparatu AstraZeneca. W pozostałych będą szczepieni w najbliższych dniach. W przychodniach Zakładu Lecznictwa Ambulatoryjnego szczepieni są seniorzy. Do czternastego marca przedłużono działalność hoteli, stoków narciarskich, otwartych boisk i kortów oraz basenów, muzeów, kin, filharmonii i teatrów. W Muzeum Zamek otwarte zostały tunele, które można zwiedzać po wcześniejszym telefonicznym zgłoszeniu. Na projekcje kinowe zaprasza nasze kino w Oświęcimskim Centrum Kultury, a Oświęcimska Pływalnia do skorzystania z oferty strefy rekreacyjnej saun i basenów. Tempo przyrostu zachorowań podczas trzeciej fali lub jej zatrzymanie zależy od naszego zachowania. Nowe zasady bezpieczeństwa nakazują zasłanianie nosa i ust wyłącznie maseczkami, które lepiej nas zabezpieczają przed zakażeniem. Noszenie przyłbic, zasłanianie ust i nosa szalikami, chustami jest zakazane. Utrzymanie dystansu społecznego to półtora metra. Częste mycie rąk i ich dezynfekcja oraz zakrywanie ust i nosa to podstawowe czynności, które pozwalają ograniczyć ryzyko zakażenia koronawirusem. Warto też często wietrzyć pomieszczenia, w których przebywamy, szczególnie w miejscach pracy czy placówkach oświatowych.
Walka z koronawirusem nadal trwa. Bądźmy odpowiedzialni. Chrońmy siebie i najbliższych, aby nie stracić tego, co najcenniejsze.
Już niewiele czasu dzieli nas od otwarcia nowego miejsca do rekreacji i wypoczynku. Park Pokoju ma być gotowy w połowie roku. Oświęcimianie będą mogli wreszcie poznać to miejsce, które w naturalnej parkowej scenerii oferuje nowe alejki spacerowe, ścieżki rowerowe i atrakcyjne place zabaw. W centralnym miejscu będzie staw z fontanną. Park będzie oświetlony i monitorowany.
Rozpoczęliśmy kontynuację pracy właśnie w tym pierwszym etapie Parku Pokoju, który jest zlokalizowany pomiędzy ulicami Słowackiego, Tysiąclecia, ulicą Dąbrowskiego. Prace trwają w różnych obszarach, dotyczą one zarówno właśnie realizacji placu zabaw dla najmłodszych dzieci, czy dla dzieci starszych. Za nami jest już prawie skończony statek piracki, który myślę, że będzie jedną z główniejszych atrakcji tegoż parku, ale oczywiście realizujemy także inne zadania związane z ścieżkami, które są w parku, czy też właśnie z realizacją monitoringu.
Niedługo w parku pojawią się nowe aranżacje zieleni, drzew, krzewów i kwiatów. Poprawi się też zaplecze dla korzystających z parku. W bezpośrednim sąsiedztwie przebudowana została przez Starostwo Powiatowe przy finansowym wsparciu miasta ulica Tysiąclecia. Powstały nowe chodniki i nawierzchnia jezdni, ścieżka rowerowa oraz miejsca postojowe.
Myślę, że ten park za kilka miesięcy naprawdę zazieleni się i będzie szczególną atrakcją w mieście Oświęcimiu i będziemy tutaj wszyscy z wielką przyjemnością przychodzić. Także te prace wydają się niezagrożone i gdzieś w miesiącu czerwcu liczymy, że zostaną zakończone, także ten sezon letni i już następny będzie oczywiście on do dyspozycji mieszkańców. Pozyskaliśmy na to zadanie środki unijne. Zadanie to kosztuje prawie siedem milionów złotych. Z tego dofinansowanie unijne to prawie cztery i pół miliona złotych, więc to są znaczne środki, które pozwoliły nam to zadanie zrealizować.
Ciepłe dni zachęcają do spacerów, a wiele osób pojawia się w rejonie Parku Pokoju, by obejrzeć postęp prac. Wykonawca robót przestrzega przed korzystaniem przez dzieci z urządzeń zabawowych, które nie zostały jeszcze oddane do użytku. Zabawa na nich do momentu zakończenia inwestycji jest zabroniona. Pierwszego marca w Narodowym Dniu Pamięci o Żołnierzach Wyklętych oddano hołd żołnierzom antykomunistycznego niepodległościowego podziemia. Prezydent Oświęcimia Janusz Chwierut w towarzystwie zastępcy Krzysztofa Kani oraz starosty powiatu oświęcimskiego Marcina Niedzieli złożyli kwiaty przy grobie nieznanego żołnierza na placu Tadeusza Kościuszki. Kolejnym punktem upamiętnienia niezłomnych było złożenie kwiatów pod pomnikiem rotmistrza Witolda Pileckiego, który znajduje się przy Małopolskiej Uczelni Państwowej imienia rotmistrza Witolda Pileckiego w Oświęcimiu. W ceremonii wzięła też udział doktor Sonia Grychtoł, rektor uczelni wraz ze współpracownikami. Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych przypomina żołnierzy antykomunistycznego i niepodległościowego podziemia. pierwszego marca jest datą symboliczną, nawiązującą do wydarzeń z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku. Tego dnia w więzieniu na warszawskim Mokotowie wykonano wyrok śmierci na siedmiu członkach niepodległościowego i antykomunistycznego czwartego Zarządu Głównego Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość.
Od kilku dni rodzice mogą zapisywać dzieci do klas pierwszych w oświęcimskich szkołach podstawowych. Rekrutacja prowadzona jest z wykorzystaniem systemu elektronicznego Nabór firmy Wulkan. Zakończy się dwudziestego szóstego marca. W Oświęcimiu dzieci mogą uczyć się w dziewięciu szkołach podstawowych, które oferują dobry poziom nauczania i wiele dodatkowych zajęć.
Ruszył nabór do szkół, do przedszkoli nabór ruszy piętnastego, piętnastego marca. Natomiast w tym roku ze względu na pandemię, ale też wprowadzając zmiany organizacyjne, podjęliśmy decyzję, że nabór do szkół będzie mógł być realizowany również poprzez narzędzia elektroniczne albo przede wszystkim przez narzędzia elektroniczne, czyli poprzez dostęp internetowy. Dzisiaj, Szanowni Państwo, macie możliwość skorzystania z strony internetowej, na której prezentowana jest oferta wszystkich naszych szkół i możecie sobie Państwo tę ofertę rozeznać i potem podjąć decyzję i zgłosić swoje dzieci do tych szkół, które Państwo wybieracie, nie wychodząc z domu. Można sobie usiąść wieczorem przy komputerze, skorzystać ze strony i zgłosić się w rekrutacji. Oczywiście, jeżeli ktoś potrzebuje pojawić się w szkole, to też taka możliwość istnieje, ale zachęcamy do tego, aby Państwo w pierwszej kolejności rozważyli rekrutację elektroniczną. Ona jest bezpieczniejsza w kontekście pandemii, która, która ma w tej chwili miejsce, wygodna, bo można te decyzje na spokojnie podjąć z domu. Wszystkie terminy, wszystkie informacje są zamieszczone na stronie rekrutacyjnej, ale również są dostępne, udostępniane są przez dyrektorów szkół.
Naukę w roku szkolnym dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwa tysiące dwudziestym drugim rozpocznie blisko trzystu siedmiolatków. Muzeum Zamek w Oświęcimiu oraz artyści z Regionalnego Stowarzyszenia Twórców Kultury Grupa na Zamku zapraszają do ratusza na poplenerową wystawę malarstwa pod tytułem Jest już przepięknie.
Jak widzą Państwo, obrazy są różnorodne. One miały być częścią obchodów trzydziestej piątej rocznicy jubileuszu nasz, naszego, który miał się odbyć w li-, miesiącu listopada dwa tysiące dwudziestego roku. W związku z sytuacją, jaka jest obecnie, obrazy, można powiedzieć, nie były prezentowane szerszej publiczności, więc to jest taka, można powiedzieć, nasza premiera tutaj, dzięki gościnności Muzeum Zamek tutaj możemy zaprezentować. To już kolejna, w tamtym roku było parę wystaw. Można powiedzieć, zaczynamy sezon od nowa tutaj na ratuszu.
Prace Jerzego Dębskiego, Jolanty Kupiec, Grażyny Obersztyn, Miry Sabatowicz, Barbary Szmiel, Stanisława Wojrasa, Zbigniewa Zioba powstały w sierpniu ubiegłego roku podczas ogólnopolskiego pleneru malarskiego w Bukowinie Tatrzańskiej. Różnorodna tematyka ukazująca indywidualną wrażliwość twórcy, ciekawe techniki plastyczne to najważniejsze atuty wystawy, którą można oglądać w godzinach otwarcia Muzeum Ratusz.
Często malujemy jakieś tematyczne. Tu akurat w tym wypadku była, można powiedzieć, nazywamy to nieskrępowana wolność artystów, więc oni malują, co uważają. Więc jak widzicie Państwo, są i obrazy góry, są portrety, różne techniki malarskie.
W ratuszu możemy też zobaczyć wystawę prac Lidii Kubisztal. Zapraszamy.